Cześć ze studia kulinarnego Bosch. Dziś zrobimy śniadanie w wersji Guilty Pleasure, ale takiej trochę odchudzonej, to znaczy zrobimy tortille zielone ze szpinaku i jajka. Nie dodamy do nich zupełnie, zupełnie mąki, więc będą w wersji light. Za to dodamy troszeczkę sera, awokado i innych dobroci. Jesteście gotowi? Zaczynamy. Do przygotowania masy na tortille użyję przystawki do blendera Ergomaster z nożami tnącymi. Poradzi sobie bez problemu z posiekaniem drobnym. Szpinak jest dobrze posiekany. Teraz dodaję jajka. Oczywiście dodam jeszcze trochę soli i pieprzu, bo smak zawsze musi być bardziej wyrazisty. Masa jest pięknie zielona, będą z niej idealne zielone tortille. Jak to zawsze mówię, ja niestety robię w hurcie, czyli miała, miało być dwie tortille, wyszły cztery, ale e, oczywiście ich nie zmarnuję, bo nie warto jedzenia marnować. E, mam tu taki pojemnik do przechowywania próżniowego, więc dwie tortille z zewnątrz przekładam a, i będę mogła jutro albo pojutrze zrobić dokładnie to samo danie, a, a one nie stracą świeżości. Jak to zrobić? E, musicie mieć taki pojemnik, który można przechowywać próżniowo. Blender, końcówkę próżniową. Wrzucamy, zamykamy, dotykamy, wyciągamy powietrze i gotowe. I tak przechowa- możecie przechować takie tortille przez co najmniej dwa trzy dni bez problemu. Tortille, jak widzicie, są bardzo fajne, elastyczne, nie łamią się, także to są tylko same jajka i szpinak. Do tego oczywiście będzie ser, no bo każdy lubi, jak jest ser i ser się w dodatku ciągnie, proszę bardzo. E, oczywiście powinny być jakieś warzywa, więc w tym przypadku mamy bardzo ładne pomidory. Dodatki do takich tortilli to tak naprawdę jest to, co macie w lodówce, także zupełnie nie musicie się sugerować tym, co ja dzisiaj wrzucam. O, akurat lubię bardzo awokado i też ma zielony kolor, więc jeszcze nam to wszystko podbije. I wrzucę sobie chorizo, bo ja akurat bardzo lubię chorizo i ono da nam takie, takie trochę jeszcze tutaj pełni smaku. Proszę bardzo, tak przygotowaną tortillę zamykam, przerzucam na patelnię i opiekam z dwóch stron. Słuchajcie, tortilla już jest gotowa, ojejku, nie mogę się doczekać. I proszę bardzo, och, takie śniadania to są śniadania mistrzów. Mm. Pysznie.